Powitajmy Ferrari F8 Tributo, następcę modelu 488 GTB. Auto jest mocniejsze, szybsze i bardziej zaawansowane aerodynamicznie od poprzednika, ale co najbardziej istotne, wygląda po prostu spektakularnie. Ferrari jest właśnie w trakcie dostarczania kolejnych sztuk wyczynowej wersji modelu 488 do swoich klientów. Mowa oczywiście o 488 Pista, którego dane techniczne dokładnie pokrywa najnowsze F8 Tributo. Zatem 720 koni i 770 Nm momentu obrotowego z podwójnie doładowanego silnika V8 o pojemności 3,9 litra. Oznacza to zastrzyk dokładnie 50 koni mechanicznych i 10 Nm momentu obrotowego względem produkowanego od 2015 roku 488 GTB. Przyspieszenie do setki potrwa 2,9 sekundy, a prędkość maksymalna to równe 340 km na godzinę. Nazwa modelu jest hołdem dla silnika, najmocniejszej V8 w seryjnie produkowanym aucie w historii Ferrari. F8 Tributo będzie o 0,1 sekundy szybsze od 488 w sprincie do setki i wyciągnie o 10 km na godzinę więcej. Włosi podkreślają, że osiągnięto to nie tylko dzięki zwiększonej mocy, ale także poprzez kurację odchudzającą. Nowy model waży 1330 kg na sucho, w przeciwieństwie do 1370 kg poprzednika. A co z aerodynamiką? Ferrari twierdzi, że nowy model jest o 10% wydajniejszy. Zastosowano tu wiele rozwiązań z torowego 488 Pista, jak chociażby kanał S-Duct, czyli wlot powietrza na masce. Na pokładzie znajdziemy też nową wersję systemu Side Slip Angle Control, który pomaga kierowcy w wykonywaniu efektownych poślizgów. Choć na pierwszy rzut oka pod kątem designu to kolejna ewolucja modelu 488, który z kolei był rozwinięciem 458 Italii, to w całej bryle odnajdziemy masę smaczków. Ferrari podaje, że projektując F8 Tributo zdecydowało się nawiązać zarówno do aktualnych modeli w gamie, jak i do legendarnych aut historycznych. I tak kolejno przednie światła przypominają te z Portofino, tylne z kolei to układ czterech lamp jak w GTC 4 Lusso i 812 Superfast, natomiast pokrywa silnika jasno nawiązuje do F40. Ogólnie cały tylny pas przywołuje skojarzenia z wcześniejszymi berlinettami z V8, jak na przykład 308 GTB. Efekt ocencie sami, ale naszym zdaniem to jedno z najładniejszych aut ostatniej dekady. Kilka nowości pojawiło się również w środku. Odświeżono multimedia, wygląd kierownicy i nawiewów, a przed pasażerem pojawił się dotykowy 8,5-calowy ekran. F8 Tributo ujrzy światło dzienne już 5 marca, podczas pierwszego dnia prasowego na targach w Genewie.